Szanowni Państwo, Interior Cleaner, firma Chemika prosto z Rybnika. Jakbym był raperem, pewnie bym dołożył do tego jakiś beat i zarapował Wam tutaj właśnie taką rymowanką. Produkt o zapachu gumy balonowej. Jesteśmy we wnętrzu tego samochodu, ponieważ jest to produkt właśnie dedykowany do profilaktycznego czyszczenia wnętrza Waszego auta. Wyczyści nie tylko to, co ma na etykiecie podane, ale również nieco więcej. Jest produktem w miarę wypośrodkowanym, jeżeli chodzi o jego moc, ale ja teraz nie przedłużając, zapraszam Was do części praktycznej i tam pokażę Wam, jak on działa.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Moi drodzy, jeżeli chodzi o firmę Chemika, tutaj na początku jak sobie czytam etykietę, sprawdzam, co tutaj mamy napisane, zawsze ciekawi mnie ta końcowa stopka, czyli producent lub wyprodukowano dla. Bardzo często się zdarza właśnie tak, że mamy napisane wyprodukowano dla i jest podana nazwa brandu, marki i tak dalej. A w przypadku tutaj firmy Chemika mam napisane producent Chemika, jest godność tutaj pana właściciela, adres Rybnik, Chemika z Rybnika. Fajnie mi się to jakoś rymuje i gdzieś mi to utkwiło w głowie, ciężko to wyplewić. Ale Interior Cleaner, produkt gotowy do użycia o zapachu gumy balonowej. Nie mam tutaj takich narzędzi administracyjnych do tego, żeby sprawdzić, czy faktycznie ta firma produkuje to, czy to rozlewa. Nie chcę tutaj wnikać. Dla mnie, jeżeli producent napisał, że jest producentem, a nie, że ktoś dla niego to wyprodukował, ja uznaję to za wiążące i tutaj dalej nie drążę tematu, to już nie te czasy, żeby się bawić w dochodzenia. Ale Interior Cleaner, produkt o zapachu gumy balonowej, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, jest produktem gotowym do użycia. Nie jest to słabeusz, ale nie jest to też mocarz, to jest produkt, który ma być bezpieczny i jest mocno wypośrodkowany. Możemy wypracować go sobie jak Quick Detailer, po prostu mikrofibrą, przetrzeć, tak jak na przykładzie dywaników widzieliście, radzi sobie dość dobrze z takimi jesienno-zimowymi zabrudzeniami. Oczywiście wcześniej odkurzony dywanik z tego największego chlewu, żeby tam nie było piasku, bo to nie pomaga w pracy. Przetarte i gotowe. Jeżeli chodzi o elementy, tak jak mamy tutaj na przykład boczek drzwi, gdzie nie wiedzieć czemu akurat na tym fragmencie bardzo mocno transferuje się <laughs> skóra z łokcia i gdzieś tam po prostu ciężko jest to doczyścić, a tutaj ten produkt poradził sobie z tym bardzo dobrze przy użyciu scrap pada. Nie pieni się zbyt mocno, jeżeli chodzi o pracę scrap padem, ale mam wrażenie, że bardzo dobrze sobie daje radę, jeżeli chodzi o usuwanie takich zabrudzeń. No i oczywiście plastiki, wszystkie inne. Akurat jeżeli chodzi o kierownicę, którą Wam pokazałem, doczyścił ją na takie 60-75% na pierwszy strzał z tego największego zatłuszczenia, więc uważam, że jest to dobry wynik, ponieważ niektóre leather cleanery nie dają sobie tak rady właśnie jak ten produkt teraz sobie poradził. Mimo wszystko nie jest on produktem dedykowanym do czyszczenia skór, więc nie wiem, jak na dłuższą metę by to wyglądało, czy jej nie uszkodzi. No ale w sumie auto testowe to tutaj nie ma się co obawiać, po prostu zrobiłem to, bo uważałem, że muszę spróbować, a też kierownica wymagała takiego lekkiego liźnięcia. Jeden piktogram, że jest produktem łatwopalnym, w zapachu nie czuć tego, że jest to jakiś rozpuszczalnik czy coś takiego. Po prostu czuć bardzo fajnie tą gumę balonową, chociaż jeżeli chodzi o interior cleanery, wolałbym, żeby to nie były produkty, które są w jakikolwiek sposób barwione, bo myślę, że białe elementy na przykład mogłyby no nie fajnie przyjąć ten barwnik. Jest to mała spekulacja, ale też taka mała obawa, którą tutaj chciałem podkreślić. Sam produkt w sobie do użycia takiego bieżącego, jeżeli chodzi o auto, o jego wnętrze, jest spoko. Jeżeli się uprzecie, możecie również wyczyścić nim <laughs> elementy pod maską waszego samochodu. Tutaj nic nie stoi na przeszkodzie. Też sobie poradzi, tam są też elementy plastikowe z tworzyw sztucznych, więc tutaj powinien dać sobie radę, jeżeli chodzi o ich wyczyszczenie. Jeżeli chodzi o narzędzia, to już to jest kwestia waszej wyobraźni, czym wy będziecie pracowali i jak będziecie używali tego produktu. Ja uważam, że jest to produkt o tyle ciekawy, że wcześniej go nie widziałem. Coś innego. Dzisiaj ciężko jest zadowolić klienta, bo mamy bardzo dużo produktów, bardzo dużo różnych produktów. Ja osobiście, jeżeli chodzi o interior cleanery, nie używam ich prawie wcale. Używam kudeków do wnętrza, też staram się tego wnętrza tak nie zapuszczać. Zresztą ciężko później na materiałach też jest pokazać taki zasyfiony samochód. Oczywiście wiadomo, byłoby lepiej, żeby pokazać to na beżowym wnętrzu, takim usyfionym, że jest wszystko praktycznie czarne, a my tu czyścimy, jest ładna pięćdziesiąteczka. Dlatego tutaj pięćdziesiątki nie robiłem. Chodziło o przed, po, jak element będzie wyglądał po prostu po wyczyszczeniu tym produktem. Jeżeli chodzi o takie mocno zajechane elementy, do tego bierzemy już inny arsenał, inne narzędzia, inny produkt. A produkty, jeżeli chodzi o właśnie ten segment interior cleanerów, są to dla mnie produkty do takiej prawie bieżącej pielęgnacji. No można troszkę bardziej zapuścić samochód. Także moi drodzy, firma Chemika, coś nowego dla Was. Sprawdźcie sobie oczywiście ich ofertę na ich stronie, którą będziecie mieli w opisie do filmu. No i dzisiaj ode mnie to tyle. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Na razie.